Gdyż pokrzepię duszę umęczoną i nasycę każdą duszę zgłodniałą. Księga Jeremiasza, trzydziesty pierwszy rozdział, dwudziesty piąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Przyjmuj wszystko, co przynosi dzień. Mam tu na myśli nie tylko codzienne wydarzenia, ale też twój stan fizyczny. Twoim zadaniem jest darzyć mnie pełnym zaufaniem i odpoczywać ze świadomością, że sprawuję zwierzchnią władzę nad wszystkim i nigdy cię nie zawiodę. Bywają dni, kiedy sytuacja i twój stan fizyczny zdają się wymykać spod kontroli. Wymagania, którym musisz sprostać, są zdecydowanie ponad twoje siły. Stoisz wtedy przed wyborem. Albo się poddasz, albo oprzesz się na mnie. Nawet jeśli popełnisz błąd i wybierzesz pierwszą możliwość, nie odsunę się od ciebie. Możesz zwrócić się do mnie w każdej chwili, a ja pomogę ci wyczołgać się z bagna rozczarowania. Cały czas będę obdarzał cię swoją siłą, dając ci wszystko, czego potrzebujesz danego dnia. Okazuj mi swoje zaufanie, polegając na mojej obecności, która dodaje sił.